Cześć, są dzisiaj z nami realme jedenaście Pro i jedenaście Pro Plus. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak używało mi się tych smartfonów, zapraszam do oglądania. Instagram na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę. Tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tych oczywiście też. Dwa w opisie pod filmem linki afiliacyjne do różnych sklepów, w których można kupić te telefony. Skoro sklepy, to trzy. Cena za model z plusem dwa tysiące czterysta bez złotówki, za model jedenaście Pro dwa tysiące bez złotówki. No i pudełka, które są takie same, ale inne, bo oprócz telefonu w pudełkach mamy etui silikonowe, miękkie, lekko przyciemniane, szpileczkę tam widzicie. I tak, w modelu tańszym mamy ładowarkę sześćdziesięciosiedmiowatową, a w modelu za dwa tysiące czterysta bez złotówki, oczywiście etui też jest, o, a jak żeby inaczej, ale ładowarka jest już mocniejsza, bo ona ma, o, sto watów. I taka jest tutaj różnica. Pudełka mamy już w takim razie z głowy, to teraz szybko postaram się, szybko oczywiście w miarę możliwości, bo w końcu dwa telefony, no ale żeby nie zanudzić jakoś, więc szybko postaram się opowiedzieć Wam, jak te telefony mi się używało. No i pytanie jest w zasadzie proste, czy warto dopłacać te czterysta złotych, albo inaczej komu opłaca się dopłacić te czterysta złotych, a kto może przyoszczędzić i spokojnie kupić tą wersję tańszą. Zaczniemy sobie od budowy. Więc ten telefon przychodzi do nas w dwóch wersjach, albo w takiej czarnej, matowej, i to i ten tańszy, i ten droższy może być w takiej wersji. Ten mat jest ok, w sensie, że widzicie, nic tutaj, żadnych odcisków palców na nim nie widać. On jest przyjemny w dotyku, nie błyszczy się, no wszystko tutaj z nim jest w porządku. I jest jeszcze druga wersja z wegańskiej skóry, przy czym nie w tym kolorze zielonym, tylko w takim beżowym, tak bym to nazwał. No, nie wiem dlaczego producent dostarczył mi taką wersję zieloną, no ale okej. Więc tak jak mówię, ta druga wersja jest beżowa i w tym tańszym, i w tym droższym modelu. No i też ta wegańska skórka jest fajna, dlatego że ona jest ładna, ona jest tam projektowana przez jakiegoś znanego projektanta, o którym ja nigdy w życiu nie słyszałem, ale to dlatego, że ja się nie znam na projektantach, spokojnie. Na pewno to jest ktoś znany, no i ona jest ładna, tak? Najzwyczajniej w świecie jest ładna i to mi się podoba. Tak jak to centralne ułożenie wyspy aparatów, Chociażby podoba mi się to z tego powodu, że jak położymy sobie telefon, o tutaj, no to zobaczcie, on się nie kiwa na boki, no bo z każdej strony odległość tam jest dokładnie taka sama. Gdzie mi tutaj Robert Lewandowski się pojawia, nie wiem czemu. E, no, więc e, jest ok i ja jestem zwolennikiem tych okrągłych wysp, bo one są fajne, ciekawe, symetryczne e, i tyle. Teraz tak, na dole mamy dokładnie to samo, czyli wejście tutaj na dwie tacki SIM, nie ma możliwości zainstalowania karty pamięci. No i wersje pamięciowe są różne, w tym droższym pięćset coś, a tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć. Mówię pięćset coś, bo nigdy nie pamiętam, pięćset dwanaście? Pewnie się pomyliłem jak zwykle. Jest wejście U S B C i jest głośnik i jeden i jest tutaj też na górze głośnik drugi. I ja już Wam pokażę, jak to wszystko brzmi, bo brzmi moim zdaniem naprawdę nieźle. Uwaga, zatkać uszy. No więc tutaj na górze to chyba tymi trzema dziurkami tutaj też tym głośnikiem do rozmów dźwięk się wydobywa. No to jeszcze dla, żeby sprawiedliwości stało się zadość, ten tańszy telefon. No. Podobnie, tak samo, nie wiem, wszystko jedno, jakość dźwięku po prostu nie jest zła jak na taki telefon. Dźwięk na słuchawkach jest bardzo fajny, słuchawki Bluetooth, bo oczywiście nie ma wejścia mini jack na słuchawki. Tutaj z prawej strony dwa przyciski, tu na górze, tak jak już mówiłem, te dziurki od głośnika, a tutaj nie ma nic. W sumie budowa jak dla mnie ok. Te telefony ważą sto osiemdziesiąt trzy gramy, czyli takie są nie za ciężkie, nie za lekkie, a przez to, że te tyły są takie leciutko zaokrąglone tutaj na bokach, no to też naprawdę przyjemnie, wygodnie się trzyma ten telefon w dłoni. Jak dla mnie wszystko tu jest ok. Przód, czyli wyświetlacze i tutaj znowu będziemy mieli wszystko dokładnie to samo, czyli sześć i siedem dziesiątych cala Full H D plus AMOLED z odświeżaniem sto dwadzieścia herców maksymalnym, ale nie tym L T P O, tylko takim sześćdziesiąt, sto dwadzieścia albo automatycznie. I te wyświetlacze nie są płaskie, tylko one są zakrzywione tutaj na boki, więc to nie każdemu musi odpowiadać. Mi na pewno nie przeszkadza, dzięki temu jest to wrażenie bez ramkowości i mi te wyświetlacze naprawdę bardzo się podobają. Jest przyklejona folia ochronna Na początek, nie wiem, czy będzie widać, tutaj patrzcie się na kamerki, to tam widać taki kawałeczek odstający. I ta folia ochronna jest naprawdę dobrej jakości. Myślę, że nawet może mieć coś pokroju powłoki oleofobowej, bo jakoś specjalnie nie zbiera odcisków palców, także ja bym jej nie odklejał, tylko jak najdłużej bym z nią starał się pozostać. Jasność maksymalna. Na papierze dziewięćset pięćdziesiąt nitów. Ja zawsze mówię, że to, co jest poniżej tysiąca, to mogło być troszeczkę jaśniej, ale tutaj ja nie znalazłem jasności, do jakiej jasności to jest podbijane, ale uwierzcie mi, w pełnym słońcu, zobaczcie za chwileczkę zdjęcia, więc naprawdę musiałem patrzeć się, czy te zdjęcia wychodzą, czy nie. Ta jasność jest podbijana i widać wtedy na tych telefonach wszystko, co chcemy zobaczyć, przy czym oczywiście wtedy te kolory są totalnie nienaturalne, także też tam nie chodzi wtedy o jakość, tylko o to, żeby było coś widać na wyświetlaczu. No i wtedy na wyświetlaczu rzeczywiście coś widać. Dalej mamy Always On Display, o, i to Always On Display jest do wyboru, do koloru, kilka jest, czy tam nawet kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt wzorów, jakie chcemy sobie wybrać. Ja na przykład wybrałem sobie takie, nie takie same, ale podobne. No i jak widzicie, o, są ikonki z powiadomieniami, także tutaj jakoś specjalnie nie narzekałem. Czytnik linii papilarnych tutaj jest pod wyświetlaczem. Telefon można wybudzić też dwukrotnym uderzeniem. Jakbyście nie chcieli używać czytnika, to proszę bardzo, jest wybudzanie twarzą. I tak to wygląda w tym telefonie tańszym, a w telefonie droższym wygląda to dokładnie tak samo, czyli czytnik szybki i wybudzanie twarzą totalnie bezproblemowe. Jedziemy z działaniem. Mamy dokładnie ten sam procesor, czyli MediaTek Dimensity siedem tysięcy pięćdziesiąt, sześcionanometrowy z układem graficznym Mali G sześćdziesiąt osiem, natomiast różne są wersje pamięciowe. Ta droższa to jest, tak jak już mówiłem, dwanaście pięćset dwanaście, a ta tańsza osiem dwieście pięćdziesiąt sześć. Pod względem wydajności, no, telefony są zbliżone, podobne, identyczne. Proszę bardzo, tutaj pięćset osiemdziesiąt, tutaj sześćset tysięcy. Natomiast pod względem działania tak ciutkę lepiej oceniłbym ten droższy model. Myślę, że to przez to, że tutaj mamy więcej tego ramu, w związku z czym wszystko tutaj dzieje się tak minimalnie, minimalnie, minimalnie płynniej. Ten RAM jest też e, wirtualny, czyli możemy go powiększyć. Tutaj dwanaście plus dwanaście, tutaj osiem plus osiem. No i chciałbym powiedzieć, że oby, obydwu telefonów używało mi się totalnie bezproblemowo, ale tutaj miałem swoją kartę prywatną, tutaj miałem kartę służbową i tutaj miałem kilka przygód. Na przykład jak miałem tutaj WhatsAppa, Teraz już przeniosłem WhatsAppa na inny telefon, ale jak miałem tutaj WhatsAppa, to jak wchodziłem w zdjęcia, to te zdjęcia, był taki jeden dzień na początku, pierwszy dzień to był, kiedy zdjęcia na WhatsAppie nie chciały mi się powiększyć. Tak jakby w ogóle były nieaktywne, klikałem, klikałem, czekałem. Dopiero po kilku godzinach, jak znowu kliknąłem w jakieś zdjęcie, zeszło mi, że trzeba nadać uprawnienia i tak dalej, i tak dalej. Nagle wszystko się odblokowało i już działało. Tutaj takich cudów nie miałem, nie mam zielonego pojęcia, z czego to wynika, no ale taką różnicę tutaj zauważyłem. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, powiadomienia. No więc tutaj mamy typowego chińskiego przedstawiciela, w którym powiadomienia nie schodzą od razu, tylko z różnym opóźnieniem, czyli raz tutaj wcześniej, raz tutaj wcześniej, ale generalnie nie w tym samym momencie. I nie pomaga też grzebanie w ustawieniach, znaczy wiadomo, że trzeba tam nadać uprawnienia, żeby wybrane aplikacje wyświetlały się nad innymi, albo zezwolić na działanie w tle, na przykład Messengerowi, WhatsAppowi, whatever, ale i tak te powiadomienia przychodzą z jakimś tam opóźnieniem. No taka jest po prostu specyfika chińskich telefonów i ich oprogramowania. I już. Rozmowy telefoniczne i w jednym, i w drugim telefonie stoją na bardzo dobrej jakości, nie mam żadnych zastrzeżeń. N F C i w jednym, i w drugim działa bezproblemowo i tak samo G P S, szybko, bezbłędnie jeździłem z tymi telefonami na rowerze i też nie miałem żadnego problemu. Oprogramowanie szybciutko, Android trzynaście i w jednym, i w drugim, nakładka Realme U I, dwie duże aktualizacje systemu, czyli czternaście i piętnaście i trzy lata poprawek bezpieczeństwa. Chciałbym, żeby, chciałbym, żeby było trzy plus cztery, jest dwa plus trzy. Trudno. I do oprogramowania jako takiego nie mam specjalnie zastrzeżeń, to znaczy to jest nakładka Realme, w związku z czym no, trzeba sobie w niej pogrzebać, wszystko możemy sobie tutaj ustawić, spersonalizować wygląd, jest, nie wiem, strefa dla dzieci, jest safe, no wszystko to, co znamy z chińskich telefonów. Natomiast o jednej rzeczy muszę powiedzieć, to co już mówiłem na tamtym filmie, to jest, zobaczcie, tutaj, tutaj, o, proszę bardzo, tona aplikacji śmieciowych, e, takich, których nie chciałbym, żeby były, bookingi, jakieś e, gry, free now. No po prostu nie chciałbym, żeby to było od początku. Jak już musi być, to na przykład chciałbym, żeby było tak jak w innych urządzeniach, gdzie e, telefon proponuje nam aplikację, ja ewentualnie mogę sobie coś zainstalować, a najbardziej to bym chciał, żeby mi nic nie proponowało i po prostu ja sam o wszystkim, żebym decydował, a na pewno nie chcę, żeby te wszystkie aplikacje były od razu na początek tutaj zainstalowane. Można je na szczęście odinstalować, tak? Także to jest jedna rzecz, że po prostu musimy poświęcić tą chwilę, żeby zrobić sobie z tymi aplikacjami porządek, ale jesteśmy w stanie to zrobić. No to teraz ten moment, kiedy widać najbardziej różnicę między tymi dwoma telefonami. Tutaj w modelu podstawowym mamy obiektyw główny sto megapikseli ze światłem jeden osiem i z optyczną stabilizacją obrazu i tutaj z tyłu dalej nie ma nic, znaczy jest sensor głębi, z przodu mamy kamerkę do selfie szesnaście megapikseli, a tutaj mamy obiektyw główny dwieście megapikseli, światło jeden siedem, też jest optyczna stabilizacja obrazu. Do tego jest szeroki kąt osiem megapikseli, światło dwa dwa, jest makro dwumegapikselowe, a z przodu mamy trzydzieści dwa megapiksele, ale ciemne ze światłem dwa i pięć. Producent kładzie nacisk na jakość zdjęć tutaj w tym droższym modelu, mówiąc nam o czterokrotnym, nawet bezstratnym zoomie. No więc jak wygląda to w rzeczywistości, czy rzeczywiście ten czterokrotny zoom jest taki bezstratny? Tutaj mamy cztery zdjęcie, dwieście megapikseli, pięćdziesiąt megapikseli i te zwykłe dwanaście i pół megapikseli. No i tak, bierzemy sobie, powiększamy, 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 tutaj, o, tutaj coś widać, a wiem, co tam jest napisane, tam jest napisane pierwsze miejsce Mirosław Mazanec, no ale powiedzmy, że coś tam można dostrzec, to jest dwieście megapikseli. Tutaj powiększamy sobie ten sam puchar z dwutysięcznego roku, też widać pierwsze miejsce Mirosław Mazanec. A w zdjęciu tutaj tym zwykłym, jak sobie powiększymy, to już więcej powiększyć nie możemy i absolutnie nic nie widać. No więc taka jest, jako, taka jest różnica w tej jakości. Natomiast patrząc się na same zdjęcia, przepraszam za bałagan, one są dokładnie takie same, więc jeżeli chcecie sobie przybliżyć jaki na, jakiś napis, ale to też nie z jakiejś gigantycznej odległości, no to może, tak? Dwukrotny zoom i tutaj, i tutaj jest naprawdę bardzo podobny, niemal identyczny. No, więc moim zdaniem to wszystko to jest przede wszystkim marketing, ale to wcale nie oznacza, że ja te telefony będę krytykował za zdjęcia, bo te zdjęcia są w bardzo chińskim stylu, czyli takie mocne, takie nasycone, <laughs> bardzo kolorowe, ale po prostu ludziom to się podoba, tak? Nic nie trzeba tam później z tymi zdjęciami robić, po prostu strzelamy, oglądamy i już. No i te zdjęcia są dosyć podobne i z jednej, i z drugiej matrycy, chociaż tutaj mamy te sto megapikseli, a nie dwieście. Natomiast jak sobie porównamy to jeden do jednego, ja za chwileczkę Wam wszystko dokładniej pokażę, nie to chciałem, tylko chciałem to. No ale w każdym razie, w każdym razie zdjęcia z tego tańszego telefonu moim zdaniem mają bardziej podbite te kolory, one są troszeczkę mocniejsze niż tutaj w tym e, droższym telefonie, bo na przykład, bo na przykład, bo na przykład chociażby, o zobaczcie tutaj, Na ten słonecznik, no to widać różnicę, prawda? Tutaj ten słonecznik jest pomarańczowy, tutaj on jest jednak żółty, taki jaki był w rzeczywistości. No ale zobaczcie na przykład na niebo, tutaj bardziej niebieskie, tutaj bledsze, ale niebo jest, tak? Nie ma jakichś przepaleń, nie ma jakichś błędów w tych zdjęciach. Tryb portretowy, proszę bardzo. A, jest jeszcze jedna różnica, właśnie, zapomniałem powiedzieć. Różnica jest taka, że w tym droższym telefonie obraz jest węższy w podstawie, czy to jest dwadzieścia trzy, a tu jest dwadzieścia sześć milimetrów, czyli no, no, taka jest różnica. Zdjęcie robione z tego samego, z tego samego punktu, ale widzicie, tutaj jest pan troszeczkę bliżej, tutaj jest troszeczkę dalej. No ale znowu różnica nie jest jakaś gigantyczna. Proszę bardzo, tutaj. No to znowu widzicie, tutaj wszystko jest bardziej pomarańczowe, tutaj jest bardziej naturalne. Generalnie zdjęcia mogą się podobać i tutaj, i tutaj, więc ja jakoś specjalnie na zdjęcia narzekać nie będę. Tryb nocny mocno rozjaśnia, tryb portretowy robi co ma robić, czyli fajnie rozmywa tam tło z tyłu i w jednym, i w drugim telefonie. Filmy nagracie w cztery K i w Full H D. Nie można w żadnej rozdzielczości przełączać się podczas nagrania pomiędzy obiektywami w tym telefonie, no bo w tym to nie ma się podczas nagrania między czym przełączać. Tutaj też można, jak nagrywamy selfie, się przemieszczać między, znaczy przemieszczać, brać sobie ten wycinek i to selfie może być troszeczkę bliższe albo troszeczkę dalsze. Głos zbierany jest ok. W cztery K stabilizacja jest, a, natomiast w Full H D elektroniczna i optyczna daje radę i w jednym, i w drugim telefonie i naprawdę te filmy ogląda się przyjemnie.
jeden, dwa, trzy, witam. To jest Full H D. Ilości klatkażów Full H D nie ma, w sensie, że nie ma, nie widzę takiej opcji sześćdziesięciu klatek na sekundę, więc pewnie jest to trzydzieści klatek na sekundę. No ja się chwileczkę przejdę, żebyście zobaczyli, jak wygląda stabilizacja. Natomiast gdyby się ktoś pytał, czy można przejść podczas nagrania Full H D na szeroki kąt w tym droższym telefonie, to odpowiedź brzmi nie. W związku z czym trzeba nagranie zatrzymać. O, przełączyć się na szeroki kąt i dopiero wtedy możemy znowu nagrywać. No to takie jest chyba niefajne, prawda? Jeszcze rozumiem, że w cztery K to może tak, ale w Full H D? No nie wiem. Nagrywa się? Nagrywa się. No dobrze, i to jest jeszcze kamerka przednia. Nie wiem jak zwykle, w którą kamerkę się patrzeć, czy w lewo, czy w prawo, to w ogóle nie będę się patrzył w żadną, tylko będę się patrzył przed siebie. Tutaj można nagrać tylko wideo w Full H D albo w H D, a w cztery K w ogóle nie. Natomiast w tym lepszym telefonie można jak gdyby sobie zwiększyć kąt, chociaż w tym momencie widzicie jest i na jeden, i na jednym, i na drugim, ale no to troszeczkę inaczej wygląda. I teraz przechodzę na ten szerszy kąt, uwaga. O! I teraz jestem tutaj na szerszym kącie. No, a tak generalnie to spadam.
O, i jeszcze pokażę, jak wygląda nagranie wideo w trybie portretowym. Oczywiście stopień rozmycia można sobie wybrać i w tym momencie mamy chyba największe rozmycie. Tak to wygląda. A tutaj jeszcze znowu ten myk z tą troszeczkę szerszą kamerką, z troszeczkę szerszym ujęciem. O, źle powiedziałem.
Co nam jeszcze zostało? Bateria. pięć tysięcy miliamperogodzin i w jednym, i w drugim telefonie, natomiast inny czas ładowania. Tutaj pół godziny, tak dwadzieścia dziewięć minut, a tutaj jakieś dziesięć minut dłużej, czyli tutaj to sto watów, a tutaj sześćdziesiąt siedem watów. Taka jest mniej więcej różnica. No i rozładowanie. Jak jechałem gdzieś na wycieczkę, robiłem dużo zdjęć, dzień. Cały pełny dzień, drugiego dnia rano podładowywałem ten telefon, znaczy ładowałem. W normalnym używaniu prawie dwa dni, to znaczy drugiego dnia wieczorem już gdzieś go tam raczej wsadzałem do ładowarki. No a generalnie na baterię absolutnie nie narzekam, bo nie ma na co. Nie ma ładowania indukcyjnego, w tej klasie już się ładowanie indukcyjne trafia. Tutaj ani w jednym, ani w drugim telefonie takiego ładowania nie ma. Czyli co ja sobie sądzę o tych telefonach? Tutaj czterysta złotych więcej i za te czterysta złotych dostaniemy nieco lepsze zdjęcia, przede wszystkim szeroki kąt, bo zdjęcia z głównego obiektywu są moim zdaniem jakoś tam zbliżone, no i szybsze ładowanie. Dostajemy tak samo więcej pamięci ROM i RAM, więc jeżeli dla kogoś te rzeczy są najważniejsze, no to te cztery stówki może dopłacić i kupić ten telefon. Jeżeli dla kogoś zdjęcia nie są jakimś tam ważnym priorytetem, najważniejszą rzeczą, jest w stanie przeboleć brak szerokiego kąta i te dziesięć minut mniej więcej dłużej spędzić przy ładowarce, no to spokojnie może brać ten tańszy model. Tak samo go dostanie w takiej efektownie wyglądającej wersji Eco. Czas pracy, działanie mniej więcej będą identyczne. W sumie oba urządzenia są naprawdę dosyć udane, patrząc się zwłaszcza na ceny, jakie są w tym momencie, ale też ja na przykład nie mogę zapomnieć realme G T Master Edition, o tego, który startował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w najtańszej wersji za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w tej droższej za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. O, to były czasy, a teraz już tak nie ma. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!